Claire, open your eyes. Claire, wake up! Claire.
Barry.
What happened to Moira? Was Moira with you?
Barry. Oh, God. I'm so sorry. I tried to save her. I should have.
No. Moira. Why, baby? Moira. Natalia? Are you okay? Hey, what happened? Natalia, sweetie, where's Wesker?
She went somewhere else.
Oh, okay. Well, what matters is that you're safe. Wherever she went, we could still catch her.
You're not hurt, are you?
No, I just got the wind knocked out of me. Do you know where Wesker went?
I think she's on the other side of the mountain.
All right. Then we better double back up the cliff.
Witam was serdecznie na kanale Horror Story, jestem Harry i pykamy sobie w Resident Evil Revelations 2. W poprzednim odcinku skończyliśmy właśnie tutaj, więc teraz jesteśmy gdzie? Tutaj mamy E, wejdź. A tu mamy tylko cegłę, tam możemy przejść lub tamtędy, czekajcie, tutaj coś jeszcze mamy. Ogólnie. Okej, więc teraz E. No, nie mamy nic tutaj do zrobienia, więc ogólnie tutaj chyba też nic nie zrobimy, więc możemy lecieć.
That's a big sluice.
No tak. Duża.
They use it to control the water flow.
Okej.
That building might be a way up. Let's start heading in that direction.
Okej.
Dobra. Okej, no tutaj... Dobra. Jest? Już koniec? Tak. A tutaj też możemy przejść. Ogólnie. Więc pokażcie. Dobra. Udało się. Czy my możemy coś tutaj połącz? Co? A co to jest? Nie wiem, co to ja tutaj robię, ale dobra, już pierdzielę wszystko. Tutaj mamy takie coś, tu takie coś. Czy my mamy... Okej, tu coś mamy, tu coś mamy. Pierw chodźmy tutaj. Ogólnie. Przeszłość, którą nadejdę. Okej. Dobra. Okej, nie mamy tutaj latarki niestety. No ale spoko. Przejdźmy tutaj dołem jeszcze, zobaczmy, czy czegoś... Nie no, tutaj nic nie będzie raczej.
The monster is coming!
Okej. Dobra. Okej. Okej. Więc... Przeładuj mi to. Tutaj. Zobaczmy jeszcze, co tutaj będzie. Żeby nie było. A tutaj nie ma przejścia. Aha, bo my tutaj tak czy siak tą śluzę. Tutaj nigdzie dalej nie pójdziemy. Czyli tak czy siak musimy iść tędy. A okej, czyli... Ale dobra. Zabarykadowaliśmy sobie śluzę, że możemy tędy spokojnie. Okej. Dobra. Dobra, i mamy tutaj to ogarnięte sobie. Tak w razie W dla przestrogi. Żeby nie było, że tutaj coś robię nie tak.
Tam też jest jakiś mościk ogólnie. Więc ja tutaj też aż tak nic nie widzę, żeby... Okej. Chodź, chodź. Dobra. Okej. Alkohol. Więc sklep. Połącz z... Okej. Okej, przejdziesz, przejdziesz. Aha. Okej. Dobra. Okej, czyli musimy stąd uciec. Pytanie brzmi... Czekajcie. Aha. Okej. Połącz z tym. A, i to znowu jakieś też... Co innego. Aha. Dobra. Ja teraz pobiegnę tutaj nią. Ogólnie tak. No dobra, no trudno. Okej, tutaj. Okej. Dobra. Okej. Dobra, i mogę lecieć do tego tutaj. No, tylko dwa. Więc tutaj mamy jedno. I mamy tutaj kolejno. Dobra, i mamy tutaj. Okej, skrzynia ze częściami, spoczko. Okej, tutaj też mamy. Tutaj nic nie ma. Więc możemy stąd wyjść. Ogólnie tą Natalią i... Czekajcie. Okej. Tutaj mi przeładuj. I teraz... Okej.
A, czy my tam już nie przejdziemy w ogóle, czy... Oj ty! A to szkoda, że tam nie przejdziemy. No. To teraz musimy jakoś iść tutaj. Moi drodzy. A co ty myślisz? A, to ja wiem, co to jest.
It's like one of those cranes you see in junkyards.
Dobra.
End of the road. We'll have to climb up the crane.
Okej. No, wysoko, wysoko. Ile mamy czasu tutaj? 14 minut. Wy będziecie mieli trochę mniej tutaj. Ogólnie ja już chyba mniej więcej wiem, co tutaj trzeba robić. Żeby... Okej, jesteś? Czekajcie. Raport dotyczący pracy żurawia 1. Raport operacyjny z ubiegłego miesiąca. Realizacja normy 80%. Liczba zgonów w wyniku upadku z wysokości 4. Wypadki w godzinach pracy obniżają wydajność pracowników i zmniejszają miesięczną normę. Pracuj bezpiecznie i postaraj się nie spaść. Okej. Ogólnie tak, dobra. Spoko, spoko, spoko. I teraz my musimy przejść jakoś tam. Jakoś, no tak do góry chyba. Ale tutaj nie ma... Hopie, ale hopie. No. Dobra. Okej, mi to jedzie. Dobra.
Just stay there.
I can't.
Okej. Okej. I teraz... A, tam chyba się nie da. Okej. Więc ty... Czekaj. Aha, bo to jest na tym, dobra. Okej, to jest tu.
Wow, we're really high up.
That's right. Top of the world.
Aha, okej. Dobra, to tam sam by się przydał ten. Ja ogólnie. Ogólnie ten. Dobra, już widzę tego.
Just stay there.
Dobra. Więc jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz na zdrowie. <coughs> Okej. Dobra. Okej. Okej. Aha. Dobra. Okej. Dobra. A, tam teraz nie dam rady, ale spoko. Dobra. A, to czekajcie. Teraz ty muszę wyjść tu. O. I to zawołać tu. A, bo tutaj też coś było. A, okej. Dobra. Więc to jako tako tak to wygląda. Aha. Okej. Ty jesteś tu. Więc chcąc nie chcąc, teraz tak. Aha, więc teraz chcąc nie...
Almost there, honey. You gonna make it?
I'm trying.
Czekajcie, teraz tutaj, tam nie, ale... Czekajcie, tutaj nie wejdziemy. Trzeba jakoś tam się dostać, no. Pytanie... Jak? A, dobra. Okej, i teraz tu. I tam trzeba wskoczyć, spoko. Okej. Ostatnie słowa operatora śluzy. Tekst po rosyjsku. Wirus przedostał się przez zabezpieczenia placówki. Mężczyźni popadają we szaleństwo, a kobiety potwornie cierpią przed śmiercią. Szczerze mówiąc, nie wiem, co gorsze.
Aha, bo to tutaj tak to jeździ. Szaleńcy wpadają w obłąkańczą furię i atakują bez powodu. Udało mi się przeżyć, bo albo od razu ich zabijam, albo się ukrywam. Ale ci ludzie, oni kiedyś byli moimi przyjaciółmi. Zabawne, ze wszystkich miejsc, w których mogłem umrzeć, skończyłem właśnie tutaj. Na tym dźwigu. Pracowałem obok niego codziennie przez ostatnie 30 lat. To było całe moje życie. Zdaje się, że to był mój prawdziwy dom. Zawsze byłem pracoholikiem. Moja rodzina zapłaciła za to cenę. Ciągle byłem nieobecny. Cóż, to będzie mój ostatni bastion. Mam jeszcze kilka pocisków, ale nie mam dokąd uciekać. Jeśli istnieje życie po śmierci, mam nadzieję, że moja rodzina da mi tamtą drugą szansę. Okej. Czy ja tutaj mam gdzieś... Ogólnie tam nie. Ale teraz pytanie... Czy ja gdzieś tutaj jest ten? Bo ja bym mógł teraz wejść do... Czekajcie. Okej. Dobra, moi drodzy. Czekajcie, bo to teraz musi jechać. Okej. Okej. Dobra, moi drodzy. Czekajcie. No tam nie wiem, czy przejdziemy. Dobra. Okej. Nie wiem, po co tam szłem, ale spoko. Czy ja tutaj, no tutaj jest jakaś deska, tutaj też coś jest, więc wchodzimy do góry, moi drodzy. Czekajcie. Tutaj. Wchodzisz?
Follow me!
I'm sorry.
No, patrz, I'm sorry, I'm sorry, czekaj. Nie schodź, Barry, ja już tam idę do ciebie. Ogólnie. Zaraz tam będę. Ja pamiętam, jak pierwszy raz to grałem, to mi to trochę tutaj zeszło. A ja chyba wiem. Ja chyba wiem, dobra, ja już wiem, co tam tutaj trzeba zrobić. Moi drodzy. No ale schodź, Natalio, schodź. Nie, nie tutaj. Nie świruj. Pajaca. Okej.
Okej. I teraz musimy tutaj to zrobić i ściągnąć to. Okej. Dobra. Coś jest tutaj, czy... Aha. Dobra. I teraz mamy to. I Natalia tu może wejść ogólnie. Dobra, idziesz? Ja idzie. Więc my już też możemy iść. Dobra, chodź. Dobra, biegniesz. Więc... Dobra. Dobra. Okej. Okej. Dobra, jako tako się to... Tak. Dobra, moi drodzy. Więc teraz wchodzimy tu. I... Dobra, tutaj to już mamy, mam nadzieję, że będzie jakiś zapis też. Okej, ile mamy czasu? No 20, ponad 20 minut, ale to jeszcze tutaj... Dobra, mamy zapis. Okej, mamy tutaj... Czy my coś mamy tutaj? Nie, no mamy kilka rzeczy, dobra. Więc my już możemy lecieć, zobaczyć co tutaj, co jak. I teraz tak. Okej, jesteśmy gdzieś tutaj na jakimś dużym polu. Więc tutaj...
This must be the way into the mine.
No tak.
Is your memory coming back?
It's hard to describe. But if you
Aha.
Well, it's okay. These things take time. Don't push yourself. Half a year of chasing scraps. I won't stop until I have all the answers.
Okej, więc chodźmy pierw tutaj zobaczyć. A nie. Stąd my przyszliśmy. Tutaj. Nic nie ma. Moi drodzy, tam też nic nie ma. Więc musimy iść niestety tutaj. W to miejsce. Tutaj chyba też nic nie widzę. Więc teraz tak, do góry. Bo to jest chyba winda w dół. Ogólnie. Czy możemy iść tutaj? Tak, możemy. No tutaj niestety nic nie ma. Chcąc nie chcąc, no w sumie dobrze, że nic nie ma.
Okej. Czekajcie, bo w sumie Natalia, przekaż. Przekaż i to też przekaż. Okej. Więc tutaj nic takiego nie ma specjalnego. Więc tutaj tam się nie wspniemy. Więc tutaj, oj, oj, aleś ty tutaj skoczna. Chodźmy jeszcze zobaczyć tutaj, czy nic nie ma. Tak po prostu z ciekawości. Ale nie, tutaj chyba raczej nic nie będzie, więc... Albo jest. No widzicie, kolejna znajdźka jakoś tutaj. Jednak warto tutaj poszperać, ale i tak tutaj tego zbytnio nie... Już tak się nie wysilałem, żeby tego oszukać. Tutaj. Okej. Okej, dobra, moi drodzy, więc spierdzielamy w dół. I jesteśmy, moi drodzy, tak jest. Jesteśmy, no już tam nie panikuj, dziewczynko, Natalio. Okej, topes. A tu też gdzieś możemy do góry iść. Aha. A ja mogę tędy wejść, czy? A my już tu byliśmy, dobra. A jakbym wiedział, że tu są schody w dół, to ja bym nie szał takie kółko ciułać. Znaczy tak bym szedł, żeby tamto wziąć, ale spoko. Dobra, to teraz co, tutaj lecimy, czy? Chodź tu, Natalio. A ty idziesz tutaj, a? Ja wiem, że ty jesteś powolno, ale...
Going down.
Okej. No. No to jedziemy, no. Zobaczymy, co nas tam czeka na dole. Moi drodzy. Umrzesz. Co ty gadasz?
It's coming from the bracelet.
No. Okej. A. Aha.
That's the She-Wesker, all right.
Okej. <laughs> Mamy dwie.
Don't you worry. Together, we're stronger than her.
No tak. Dobra, i teraz, a, i tutaj, dobra, moi drodzy, mamy zapis. Więc ja już tutaj będę kończył.
Jeszcze tylko. Okej, to. Dajcie mi to. Ostrzeżenie o trującym gazie. Z pobliskich szczelin wydobywają się trujące gazy. Krótkotrwały kontakt z gazami nie grozi uszczerbkiem na zdrowiu, jednak długotrwały prowadzi do problemów z oddychaniem, a w ostateczności do utraty przytomności i potencjalnie do śmierci. Podczas pracy należy stosować odpowiednie środki ochronne oraz pilnować czasu kontaktu z gazem. Okej, moi drodzy. Co ty, a ty zgubiłaś się, czy co? Dobra, moi drodzy, ja tutaj będę kończył. Ja tutaj dziękuję za uwagę. Widzimy się... A. I to jest tamten
Gas. You'd better stay here, sweetie.
No way.
Are you sure you're up to it? All right.
Dobra, moi drodzy, ja tutaj zakończę odcineczek. Ja dziękuję za uwagę. Widzimy się już za tydzień o godzinie 18. Więc co? Ja serdecznie zapraszam do poprzednich odcinków. Kto nie widział, do nadrobienia materiałów. Ja dziękuję za uwagę. Do zobaczenia. Elo, na razie.